Dostaniesz po wakacjach. Ciągle brakuje rowerów na rynku. Wszystko przez brak części i olbrzymie zainteresowanie jednośladami. Przy szalejących cenach paliw kierowcy liczą koszty dojazdu do pracy. Na tanie rowery niestety nie ma co liczyć. Łukasz Wieczorek.
Co łączy nowy rower i nowy samochód? I jednego, i drugiego nie kupimy od ręki, przynajmniej nie każdy.
Niektórych producentów, niektórych konkretnych modeli wciąż nie ma.
Problemy zaczęły się po wybuchu pandemii. Zerwanie łańcuchów dostaw oznaczało brak nowych jednośladów.
Ostatnio kupowaliśmy rower, czekaliśmy na niego tak naprawdę kilka miesięcy, zanim zostanie sprowadzony z zagranicy.
Rok temu w tym sklepie stało zaledwie sto rowerów, dziś są już dwa tysiące, ale nie oznacza to, że każdy znajdzie to, czego szuka.
Jedna z naszych głównych firm posiada na stanie ponad sto tysięcy rowerów, które nie może wypuścić do klientów końcowych, czyli do sklepów takich jak my, ponieważ na przykład potrafi tam brakować jedynie środka suportu do ramy. To jest absurd, stoją te rowery gdzieś na magazynie i czekają tylko na tą jedną część.
Brakuje klasycznych rowerów, ale też tak zwanych cargo, towarowych, których popularność z roku na rok rośnie.
Teraz dostajemy rowery, które były zamówione rok temu na przykład. W przypadku zamówienia roweru w tym momencie należałoby na niego czekać czasami nawet do roku.
Co można kupić od ręki? Przede wszystkim rowery ze środka cenowej stawki.
Te rowery zawsze były i będą, dlatego że ich producenci wkładają do nich podstawowe komponenty, które zawsze są dostępne. Zawsze mogą też użyć zamiennika. Są też dostępne z reguły rowery z bardzo wysokiej półki. Na przykład sprzęt sportowy za kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Ciągle brakuje części. W Chinach w tym roku znowu zamykano miasta. Do tego rowery stają się coraz modniejsze. Pan Bartosz zrezygnował z komunikacji miejskiej, pan Paweł z samochodu.
Pierwsza zima była jakimś tam pierwszym wyzwaniem dużym, ale okazało się, że daje, dają radę tak naprawdę i da się też zimą jeździć.
Od listopada jako pięcioosobowa rodzina, to też myślę, że warto nadmienić, jesteśmy bez samochodu, niewiele to zmieniło nasz styl życia. Nadal jeździmy po kraju, spędzamy czas w ciekawych miejscach.
Pan Paweł zamiast samochodem podróżuje zwykle pociągiem.
Bardzo dużo klientów, e, którzy przychodzą do nas, mówią, że oni wolą przesiąść się na rower, ponieważ cena paliwa jest już bardzo duża.
Ten ruch rowerowy w miastach, on rośnie, ale on jest w skali czy w udziale tego, w jaki sposób Polacy przemieszczają się na przykład do pracy, ciągle znikomy.
Warszawa szacuje, że przynajmniej siedem procent wszystkich przejazdów odbywa się rowerami i z roku na rok ta liczba rośnie. Duże zainteresowanie rowerami, do tego wysoka inflacja. Nie może być tanio.
Zdarza się często, że ktoś, kto kupił rower, rower nowy rok czy dwa lata temu i dzisiaj go próbuje spieniężyć, uzyskuje więcej niż wtedy, kiedy zapłacił za niego w momencie zakupu.
Eksperci przewidują, że rowery w przyszłym roku jeszcze podrożeją. To będą coraz cenniejsze dwa koła. Łukasz Wieczorek, T V N dwadzieścia cztery.